Kiedyś ludzie mieli mniejsze rozterki. O której wstać, w co się ubrać, dokąd pójść. Teraz jest inaczej. Odróżnisz przyjaciela od wroga? Potrafisz zabić? Albo zrobić coś gorszego? Czy podejmiesz słuszną decyzję, gdy ktoś bliski się zarazi? Zaryzykujesz dla mnie życiem? Tak jak ja dla ciebie.
Czy potrafisz być ostatnim z nas? Gra The Last of Us. Tylko na PlayStation 3.